Witam, tu Aristejo na Atlanii. Ruszajmy szukać kolejnych godnych nas przeciwników. Pamiętam, że właśnie koło jaskini, którą spenetrowałem w poprzednim odcinku, tam można było znaleźć kilka fajnych formacji. O, na przykład. Może od razu zobaczymy, co też takiego tutaj leży. Sprawiedliwość. Sycisz oczy zachwycającym widokiem okazałych wież magów. Nigdy dotąd nie było ci dane zobaczyć tak pięknych i wysokich budynków. Nawet latarnia Roberto zdaje się być maleńka w porównaniu z nimi. Stoją tu piękno, połyskując opalizująco w świetle słońca. Niedaleko dostrzegasz trzech magów, przynajmniej na nich wyglądają, sądząc po szatach i laskach. Czy chcesz z nimi pomówić? A tu mam jakiś wybór? Tak, nie? Skoro jest tylko jedna opcja. Pobijemy się. A, to chcę, jak najbardziej, ale mało ich. Jak to najlepiej zrobić? Nie, no to przyspieszenie rzucę na jarlów. Tu będziemy rzucać. Może zrobię tak, żeby nie oberwały nietoperze. Ale nie, no przecież to nie będzie problemem. Śnieżyca niech. Niech obrywają. No, tak jak myślałem, przeżyją. To wystarczy, że jedna jednostka przeżyje, już byłoby fajnie. Natomiast te nietoperze no muszą zginąć. Jest to dosyć istotne, jest ich po prostu zbyt dużo. I boję się uników. Ale na razie jest całkiem fajnie. Ha. Niech będzie, że tak. Jest nieźle. Czyli tu... Dobrze, krok w to miejsce. Runka szczęścia. Czy może tu? Ale nie, może wyeliminujmy jedną z formacji duchów.
Natomiast tu może sensowne być coś takiego, żeby zabić. O, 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 o. No właśnie, teraz możecie odważnie przebiec się. To w sumie by mnie też interesowało. Zobaczymy. Co? Kasa? Ja obstawiam, że jest kasa. <laughs> Kryształki. No w sumie to się przydaje, bo ja do Acika zbieram i sporo mi brakuje. No właśnie. Tak, tak. Zabierzemy im sprzed nosa. Tutaj nic więcej. No szkoda, że z tej strony chcieli obejść. Nie, no to tutaj zajmijcie pozycję na wprost. Tu. Tutaj uderzymy. Inkwizytorzy natomiast zajmą się duchami. Tutaj bierzemy to, co nasze. I w nogi. Okej. Nowa tura. Mogę trochę many rozdysponować. I może jeszcze raz to samo. A tych się wystrzela. Szał zbieramy na kolejną bitwę. Tu nic. Ubijemy. Okej. Od razu atakujemy jednostkę, która tutaj również sobie chodzi. Tu nie ma żadnych skrzynek, więc skupimy się na zadaniu maksymalnie dużych obrażeń. Kółko to ja widzę w tym miejscu jako bardzo optymalne. Tak, śnieżyca oczywiście tu. Od razu się zrobiło przyjaźniej. Nawet bym powiedział, że za bardzo.
Nie no, gadać na razie nie będziemy. Nie chcę tutaj w ogóle do jakiejś wojny doprowadzić. Miecz Tytana to jest chyba coś, co mi doda do ataku. O, starożytna wiedza się pojawiła. Tak, atak plus 10. Bierzemy. Nie to. Bohater. Gdzie kruk? I kolejny zwój starożytnej wiedzy. Natomiast tu nic. Nic. Też nic. Szał mam, ale zobaczmy, czy ona... No, mogłaby. Ale mamy szał. To po co? Znaczy, można by brać z powodu rozwijania achików, ale... Zaraz o tym pomyślimy. Bo nie mam maksa szału. Drzwi domu szczelnie zamknięte. Tu nic. No i co jest? Nie mogę. Może trzeba będzie się w inny sposób... O! A co tu jest? Ważki? Bierzemy. I może od razu zaatakuję. O, tu jest więcej ważek. Skrzynka, ale poza moim zasięgiem. Dużo tego tutaj jest towarku. Oj, najlepiej w ten sposób. Bijemy. Chyba sobie odpuszczę. Znaczy, będę próbował, ale bez wielkich nadziei. Tutaj obrona. Gdyby udało się zebrać 42 szału, właśnie. I wtedy można by spróbować, o ile oczywiście ważki pierwsze się tu nie dostaną. Ale poczekajmy. Tak, to ma sens. Bijemy tutaj. Pięknie. Właśnie. Ale chyba ognistym pierw przyłożą. Właśnie, coś takiego.
Tutaj drugą szansę. Ale boję się, że jednak one mogą się dostać. Zdecydowanie. Gdyż są przed moimi... O! No wy nie macie żadnych szans, żeby... Nie, nic nie robimy. O! Ale jak ja szał tutaj zdobędę, żeby się tu dostać? Jak strzelimy, to zabijemy, to nie. Potrzebuję 42, a to jest takie bardzo losowe. Spróbujmy. 40. Ale gdyby... Zaryzykujmy. Szału mamy mnóstwo, tylko żeby to się w czasie jakoś zmieściło. I teraz po tej ścieżce, gdyby tak tu biec. Czyli tak, tu nic. Bierzemy szał. Przyzywamy stwora. Może być tu. Tylko żeby to nie zabiło. Ale to chyba są słabe obrażenia. Aha, słabe. Kiedy ty masz... O! Mamy. Ach, za natury nic cennego. Czyli tak, tu nic nie robimy. Czekamy. Tutaj idziemy sobie pozbierać. Wszystko jest nasze. Nie oddamy, nie zostawimy. No to możemy akurat zostawić, gdyż tego nie potrzebujemy. Chociaż... Właśnie. Powiedzmy, że tak. No. I tu powinien nastąpić koniec. I mamy szał, manę. Możemy walczyć z kolejną armią ważek, która właśnie na nas napiera. Tym razem żadnej skrzynki, ale siły są bardziej wyrafinowane. Tu na pewno będziemy rzucać, ale nim to nastanie, musimy osłabić.
Moich przeciwników. Właśnie w ten sposób. Śnieżyca. I stwora bym chciał przyzwać. A to chyba będzie realne. Chociaż czy tu będzie to miało sens? Z powodu 50 łuczników to nie bardzo. To raczej tu bym go postawił. Aha. Chodzi o to, żeby zużyć szału. Nie jest mi to konieczne do kolejnego aczika. Wiele już ich nie zostało, ale to jest tylko kwestia czasu. Bijemy. Tutaj wyeliminujmy to zagrożenie. Tutaj wolę strzelać w ważki, gdyż one mogą sobie na pewno tu przelecieć. Natomiast pająki muszą się albo przebić, albo przez pułapkę przedzierać. A to oznacza śmierć dla nich. Tu nic. I kończymy. Świetnie. Posiłki. Tylko że zbieramy to, co tu zostało ukryte. Ale ważki chyba nic nie zakopały. A, tu nie można przejść. A, tu można. A, no to jak można tutaj wchodzić, to sprawdźmy, bo może w wodzie coś jest. Ale nie. Co tu jest? A nie, to już sprawdzałem. Tutaj. Może jeszcze pukniemy ich. Ale raczej będę starał się do tego doprowadzić, aby możliwie szybko to zakończyć, więc bijemy. Zdecydowanie. Teraz jak już nie trzeba rozbudowywać Achika odpowiedzialnego za obrażenia, za ich obniżenie, no to po prostu dużo przyjemniej się gra. Dużo szybciej.
No ale jeszcze trzeba ich wyeliminować. Chociaż nie, zaraz, tu nie ma łuczników już żadnych. To nic nie robimy. Tutaj. Tak. W następnej turze już powinni chyba wszyscy wybici. Pankował, gdybym skorzystał przecież. Kolejny raz z mojej many, z moich czarów, no to przecież kto tu ma przeżyć? Ale myślę, że nawet, że wystrzelamy. Tu nic, tu nic. Pułapeczka czeka na was. Ale nie. Chyba to zamrożenie na nich tak podziałało, że nic nie mogli już tutaj zdziałać więcej. I obszukajmy cały teren. Dwie runki mocy. To mi się bardzo podoba, tym bardziej, że miałem teraz nowy poziom. Może nawet coś na tym drzewku, na którym mi najbardziej zależy, rozbuduję. Gdzie to jest? Widzę coś blisko. Aha. Kryształki. Teraz tak, tu coś widzę. A kolejne gwiazdki chyba są w tej strefie. Ale zaraz, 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 zaraz. Nie, to przeciwnie. Nie, no to faktycznie w strefie albo tu. Okej. Na razie nie porozmawiamy. O właśnie, to widzę. Ale coś tu jeszcze jest. Tutaj. Tu. Cóż, udajmy się po posiłki. Może nawet od razu uzupełnimy siłę.
A jeszcze trochę tutaj zostało. Ale może powinniśmy zmienić krajobraz. Co to za statek? Osobista trójmasztowa fregata jej wysokości Amelii nosi nazwę Motyl. Aha, przecież my tu mamy questa. Dobra, ale najpierw po posiłki. Czyli już znacie. To czym się zajmiemy w kolejnym odcinku. Myślę, że będzie warto. Teraz na szybko sprzedajemy trochę czarów. Tak. Ja no tutaj akurat nic nie chcę sprzedawać. O, tak chciałem. Nie chcę. Kasa się przyda. Prędzej czy później. Też nie chcę, nie chcę. Nie chcę tego. To też nie. Niewidzialność. Ukrywa oddział przed wrogiem. To pozwala mu bezpiecznie poruszać się po polu bitwy bez ryzyka, że zostanie zaatakowany. Zasłona niewidzialności zniknie, jeśli oddział zaatakuje wroga lub użyje jednej ze swoich zdolności. Sprzedajemy. Sprawiedliwość pozwala zyskać runy atak, obrona i szczęście oraz adrenalinę, a następnie równo dzieli zdobycz. Nie chcę. Dobra. Tu jest ok. Bierzemy. Pewnie się cieszycie, że idziemy na kolejną bitwę. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym rozwiążemy problem Pustookiego. A zaraz, przecież my go znamy. <laughs> Przecież my żeśmy coś dla niego zrobili. Statek chyba żeśmy mu nawet załatwili. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym wiecie, czym się zajmę.